Cześć, z tej strony Rafał Kościuk i jestem z Fit Cake. Jak wygląda dzień życia przedsiębiorcy? Dzień z jednej strony kręci się wokół ogromnej ilości telefonów od naszych partnerów bieżących, przyszłych, bycia super tatą, ale też treningów. Dzień zawsze zaczynam od porannego rozruchu, potem trzeba zawieźć dzieci, potem odebrać ogromną ilość maili, oddzwonić, zadzwonić, porozmawiać. Co drugi dzień kończę dwoma treningami. Z jednej strony treningiem na siłowni, z drugiej strony treningiem karate. Moja stylizacja nie jest bez powodu. Karate uczy sumienności, karate uczy kultury organizacji, karate uczy działania dobrze, działania zgodnie z zasadami moralnymi. I my jako marka jesteśmy bardzo transparentni w przekazie, nie słodzimy naszym franczyzobiorcom. Mówimy jak jest, a ta wiedza, którą otrzymuję jako dodatek do treningów, będąc częścią tej kultury karate, jest czymś, co przynoszę do naszej organizacji fitcake'owej. I myślę, że między innymi dlatego jestem takim człowiekiem i tak się komunikuję, bo to jest takie wiarygodne. Ja nie udaję. My jako marka, ja jako właściciel jesteśmy spójni. Jesteśmy spójni i zawsze chcemy robić dobre rzeczy i dobre interesy. Dlatego jeżeli Państwo mają ochotę być częścią marki Fit Cake, zapraszamy. Czy do firmy, czy na trening.